Rampa wyjechał, kurwa, bo se
Musiałbym mieć.
Ja rotuję.
wyjebie w ryj strzała zaraz.
Na jakiej kierownicy grałem? Na twojej starej.
Jakim ja jestem, kurwa, klocem jebanym! Shelly.
No.
Betera idziesz.
Ty chyba jesteś pierdolnięty.
Kurwa, w pistoletówce, a potem grasz normalnie okno, no.
A, no tak, oczywiście, nie ma problemu.
Pisz se select fishing.
No chyba cię p***bało, że pójdę B.
Ty chyba jesteś pierdolnięty.
Do gali.
Gala.
I z góry też będą szli.
Bomba, bomba, bomba.
Cio.
Kurwa, Maciej, pomoże nikt do chuja jebanego.
Po lewej. Leży.
Jest już za tobą.
Stójcie, kurwa, w kuchni.
Dwóch, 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 do prawej elektryk
Ławka.
Stójcie w kuchni.
bomba.
Przebieg do BS.
Po nogach.
Ławka, ławka jest.
Na gale chyba. I kart.
Do BS. Twoje.
Jakim ja jestem, kurwa, klocem jebanym!
Twój internet szwankuje, przez co nie czujesz radości z grania w CS-a? Mam dla Ciebie aplikację, która upora się z Twoimi problemami. Oto GearUP Booster. Jest to rewolucyjne rozwiązanie dla każdego gracza, który chce wnieść swoją rozgrywkę na wyższy poziom. GearUP Booster eliminuje opóźnienia związane z łączem, dzięki czemu zwiększa się Twoja płynność gry. Po uruchomieniu aplikacji w mgnieniu oka mój ping zaczął się zmniejszać, a utrata pakietów spadła do zera. Ponadto aplikacja jest łatwa w obsłudze i kompatybilna z każdym rodzajem sprzętu. Interfejs jest przejrzysty i prosty, więc z pewnością sobie poradzisz. Istotną funkcją w GearUP Booster jest to, że zapewnia najlepsze łącze i ma pełny dostęp do operatorów sieci i serwerów gier w całej Europie, co gwarantuje, że Twoje połączenie będzie najlepsze w każdej chwili. Dołącz do tysięcy zadowolonych graczy na całym świecie i poczuj różnicę z GearUP Booster. Korzysta z niego wielu twórców i profesjonalistów takich jak WCSGO, BearFox oraz CSGO News Live. Aplikacja jest całkowicie bezpieczna w użyciu i nie grozi za nią ban, ponieważ optymalizuje jedynie Twoje połączenie internetowe. Sprawdź link w opisie i zyskaj przewagę nad przeciwnikami.
Zamknąłem okno, kurwa, zaraz się zamknę, kurwa, w wariatkowie jebanym.
To force?
Jestem, kurwa,
Nie wiem, ja kupuję idę.
Ja skaczę under.
Na jakiej kierownicy grałem? Na twojej starej.
To nieźle się kręci.
Under.
Dwóch. Masz skauta w oknie, jeden jest po skaucie. Masz skauta w oknie, powtarzam.
Do gali.
Idą B. Zasmokowali kuchnię.
Leży under.
Mit, jeszcze jeden dochodzi.
Jeszcze jeden pod B, jeszcze jeden pod B. Zrobimy dwóch under.
Kurwa, jeszcze jeden był. Jeden jest po skaucie.
Tak.
Kurwa, niech oni A wejdą.
Gala smoke.
Proszę.
Bez, paląca.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Paląca!
Gorąco.
Tuszol wybiegł.
Kurwa, szmata jebaną.
I rampa chyba?
Czemu on głowy nie dostaje?
Ja p***dolę, no!
On ma twardy łeb.
Pałac.
B, boże, mid wybiegają.
Pałac. Też jeden był.
Skanują galę.
Pałac wyszedł.
Uwaga, uwaga tusi, bo ja siedzę za tym. By cię z domku nie bił, nie?
Pod oknem.
Ej, rozbijcie mi smoka granatem. Macie granat? Ja pierdolę.
Ja.
Rampa.
Ja pierdolę, ja nie wiem, kurwa. Pierwszy piknąłem, 0 HP mu zostawiłem szmaciarzowi.
No daj. Leder jeden. Koń leder.
Nie, nie pojedzie. Nie ma jutro Dzinolda.
Wiem dżungli.
Sejwujemy?
Ja próbuję.
Nie wiem. Flesza.
Nie wiem jeszcze o której, dam znać na
Flesza.
Idę na tą galę.
Instagramie.
Cio.
Tusi, idę na galę.
Pałac.
Rampa, rampa.
Jeden top mid.
Kurwa, już sandwich jest. Nejda dostał na pysk.
Gala.
Weź ja.
Jest.
Jungle, jungle. Home City.
Aha.
Palące. Palące dwóch.
Nie no, się nie smucę, widzę, spokojnie. Zaraz, zaraz się zacznie.
Flash.
Poszedł.
Teraz.
Nie ma rampy też nie było.
Dawali flesza z rampy.
Leży mid. Jeszcze kliknę.
Ja siedzę pod B w domku.
Pod rampą.
Możecie podejść sobie, no.
Cofnął z rampy. Skróciłem rampę, nie ma rampy. Mid, mid, mid i do zakrętu pobiegł.
Patrzę, under. Krzesło, krzesło jest. Ja pierdolę, under wyszedł.
Dwóch, dwóch to jest.
Kurwa, jak bajtery jebane.
Bo ja idę under jeszcze.
Wjeżdżają do kona? A
Na CT był.
Jeden w koniu.
O, patrz, celowany kurwa w ten.
Snajper.
O, i chuj.
Zblokowałem. Schody cały czas. Schody drewno.
Nie mam defa.
Do okna.
Agencik, masz takie zestawy przygotowane na tym, na sklepie wędkarskim. Tylko pamiętaj, kodzie TUSZOL.
Ej, weź załóż swój sklep wędkarski, debilu.
Nie opłaca się.
Ty jesteś.
Dostał, dostał skautem.
Rampa wyjechał, kurwa, bo se
Musiałbym mieć...
Ja rotuję, rotuję.
wyjebie w ryj szała zaraz.
Jest już na tym! Paląca!
Ja pierdolę.
Ale zaczęło, kurwa.
Ja pierdolę. Dwóch obitych jest.
Dwóch kon 3H.
Mhm.
Dwóch albo trzech.
No ale to nie jest mój poziom, widzowie.
Jakbym miał AWP, to bym dwóch naraz zabił.
To są dychy.
W sumie bym trzech zabił już, jakbym miał AWP.
Chłopie, ja nie muszę wąsa golić, żeby mi chciały.
Wyszedł on chyba.
Wychylamy od razu?
Nie, nie wyszedł.
Fleszuję ci to w Tuszol, uważaj.
Mid jest.
Jep.
Nie ma, nie ma go, nie ma go.
Blisko gala, jeden i drugi dobiega, patrz.
Dostał, dostał!
Jest, apsy!
Jeszcze jeden dostał.
Jeszcze był jeden kiedyś.
Niemożliwe to jest, kurwa.
Domek A wychodzi.
Piwnia leży.
Ej, kurwa.
On jest rozjebany ten zuw.
No i chuj, znowu trzech obiłem,
Dżungla obiad.
Co oni robią, ty?
kurwa. Ja pierdolę. Trzech obitych znowu.
Znaczy wsionej nie mam, ale spotykam się z kimś.
Oho.
Oho.
<laughs>
A z kim?
A, z takim Romanem. Dobrze mnie rucha, to mówię. To to.
B flash, B flash.
Jadą.
Jadą B. Nic nie widzę.
Co się stało?
Besze. Bench. Bomba. Jeszcze domek.
Ej, ten exit już jest, ty jesteś pierdolnięty?
No ale mówi, że B jadą.
No ale kurwa, no to...
B. B.
Domek był.
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
O. Czemu się nie opłaca sklepu wędkarskiego?
Mhm.
Bo musisz mieć kurwę pieniędzy, żeby to rozkręcić.
No.
Ten jeden ma kurwa świeżutkie konto.
Który?
Ten Shanhiza.
Ten pierwszy.
9 znajomych.
Nie, ten pierwszy co robi.
9 znajomych, kurwa, same ruskie flagi, kurwa.
Flesze A. Wychodzą A.
Rampa.
Rampa. Nie da się, kurwa.
Dobra, to już.
To są cheatery jebane.
Kładzie już.
Aha. Ja go nie widział, kurwa, w smoku.
Brązo. Leży.
Kurwa, flesza mi dali.
Dobry flash. <laughs>
Co?
Koniec cały czas.
Może nie słyszał, jak rozbrajałeś.
Nie zdążyłby.
Nie!
Kurwa,
Czemuś ty? Przecież
Czemu?
ale bo ja słyszałem, że on biegnie, myślałem, że już jest na palących.
on by nie zdążył. No co ty?
On nie słyszał, że ty chwyciłeś pakę.
No właśnie, no tak, ale słyszałem, że zaczął podbiegać i słyszałem, jakby był już na palących.
Źle słyszałeś.
Zamknij pizdę, zrób frag, kurwa, śmieciu jebany.
No i teraz mnie wkurwiłeś, to zaraz patrz to.
No. No.
Jeden idę.
Popierdoli mnie z nim.
No.
I co kurwa?
A. Poza ma? Bomba jest.
Rampa, kurwa. Nie przeszedł.
Jest z CT.
Przeszedł?
Ja nie przeszedł chyba.
Gdzie była bomba?
No. Może troszeczkę mniej, ale nadal bardzo dużo.
Gdzie jest?
Sandwich.
A psy.
Yes!
Dobra, chuj mi w dupę, nie chce mi się grać. Już za dużo tego jest.
Niewygodnie mi się siedzi.
Jadę na trening.
A zmutuję wszystkich.
Jeszcze.
B domek jeden. Pół gala i domek. Jedno bity jest na gali.
Lader jak pół jeden stoi. A, ja myślałem, że to Tuszol za mną biegnie. Ty go nie widziałeś, Tuszol?
Nie. Ale strzelanina jak w westernie, kurwa.
Wyszli mi da.
Przyjmij da.
Fleszuję mi da. Ja pierdolę.
Szyjem B.
B. B. No i leży.
Leży mid.
Krzesło, krzesło.
Zabiłem środek mida. Las na krześle, nie?
A jest.
Nice.
Kiedy jest
Dać jakiegoś smoka albo coś?
czwartek.
Nie, pod B chodźcie tylko.
Dobra.
Flashuję.
Ja, a kurwa, ja akurat ja dostałem, no przecież to jest rozjebane.
Gala i kuchnia. Co to kurwa za flash?
Swojego pierdolnika.
Gala i kuchnia jeszcze cały czas.
Gala i kuchnia.
Kon.
Oj chuj.
Bomba na
Ja pierdolę, odwrócony default, kurwa.
Kony.
<laughs>
Pozdrawiam twoją mamę.
Nie no dziwnie grają, no.
To albo z tym snajpują, albo mają kurwa jakieś cheaty, bo to jest sobie niewiarygodne, że gdzie ja nie wybiegam, dostaję chłopie śruta w pysk, nie?
No, odjebani są.
Chyba dostał w konektorze.
Co to kurwa jest za pozycja, kurwa? Pod drewnem leży.
<laughs>
To jest pozycja, to kurwo jebana.
To jest pozycja Tesuko chyba.
Trzeba CT zająć. Trzeba CT zająć.
Tam idzie, 10.
Plantuję na CT. Ryzyk fizyk.
Schody.
Schody.
Jak Johnny mija? Bardzo dobrze.
Obok schodów.
O.
Schody jeszcze.
O.
Schody i...
O.
Jakbyś miał defa. Nie myłeś rąk.
Kon. Kon.
Under, jebać tą kurwę konfidenta.
Masz z tego kołacha tego.
Dostał w oknie, dostał w oknie.
Under był Shelly. Kon.
Rampę sprawdza, rampę sprawdza. Jeden.
Dzięki za 5 zł, śmieciu jebany.
Under. Se skanuje nagle z pizdy, no.
Ja ich reportuję.
Kurwa, on B.
Ja ich reportuję, bo to jest chuj wie, co to jest, człowieku.
Oni na WH napierdalają.